dwunastego marca w domu parafialnym odbyła się wystawa prac naszej parafianki Teresy Statkiewicz. Mieliśmy okazję podziwiać przepięknie wyhaftowane obrazy, które są wykonane w mniej znanej technice haftu wstążeczkowego. Starannie wykonane kolorowe bukiety kwiatów zachwycają bogactwem kolorów i form, przedstawiają piękno natury samej w sobie. Pani Teresa jest urodzoną Wilnianką, a dokładniej pochodzi z Nowej Wilejki. Tam chodziła do szkoły, miała pierwszą pracę, tam poznała męża.
Do Białej Łaki ze swoją rodziną przyjechała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Mąż Jan pracował w miejscowym technikum rolniczym wykładowcą. Tutaj wyrosły dzieci Irena i Edward, tu minęły lata młodości.
Teresa Statkiewicz zawsze była bliska folkloru, śpiewała w piosenki polskie, litewskie, rosyjskie w różnych chórach, na przykład jako pracownica administracji kombinatu cieplarnianego w Pogirach. Była chórzystką tego przedsiębiorstwa. Teraz jest chórzystką chóru parafialnego i miejscowego zespołu Ballada. Pierwsze twórcze prace nie były związane z obrazami, a tylko malowanie woskiem jaj wielkanocnych, które stanowiły dzieło sztuki. W dwa tysiące dziewiątym roku rodzina Statkiewiczów przeniosła się do nowo wybudowanego domu w tej, że Białej Wacce. Tutaj pani Teresa ma większą styczność z przyrodą. Już za płotem leżą piękne łąki z gamą przeróżnych kwiatów i traw. Więc tu zaczęły być tworzone palmy wileńskie. Wykazaną miłością do kwiatów u pani Teresy zawsze można podziwiać rabaty dookoła domu. Różne rodzaje kwiatów. Prawdopodobnie po opanowaniu stylu wstążeczkowego haftowanie obrazów i przeniesienie na płótno było nic innego jak kwiatów. Było zareprezentowane około czterdzieści prac. Obok obrazów haftowanych przedstawione zostały kompozycje z suszonych kwiatów i ziół oraz tradycyjne palmy wileńskie.
Po mszy świętej parafianie i miłośnicy sztuki zapełnili salę wystawową w domu parafialnym. Podziwiając pracę pani Teresy, pytali o technikę i czas wykonywania takiego obrazu. Autorka chętnie dzieliła się informacją. Wcześniej mówiła również, że już ponad siedem lat robi obrazki kwiatowe, więc zrobienie tak dużą ilość robi wrażenie. Pani Teresa Statkiewicz również jest palmiarką amatorką. Zrobione palmy były rozsprzedane chętnym, a zebrane pieniądze zostały przekazane na renowację krypty kościelnej.
Stary, pojechałam na rynek Podhala, tą wstążeczkę kupiłam jakiś tego, potem poszłam do, do, do No, poszłam, poszłam po ten galunek, a tam ile chcesz tych wstążeczek.
Przy filiżance kawy były omawiane prace i dzielenie się wrażeniami.
Tylko że ceny jakie.